To zlecenie już na dzień dobry pachniało podejrzanie. Nie wzięlibyście go, gdybyście od 2 miesięcy nie zalegali z czynszem, a od miesiąca z pensją dla sekretarki. Prywatny detektyw nie opływa w dostatki nawet w amerykańskich filmach. A co dopiero w naszej umęczonej Rzeczpospolitej.
Błogosławionej pamięci Leo Meringer, za życia marszand, obecnie denat. Rynek 8. Tuż przy komisariacie.
Powiedziała przez telefon takim głosem, że tylko nagrać na płytę i rozkoszować się w samotne wieczory.
Chyba nie boicie się naruszyć policyjnych pieczęci.
Baliście się głównie komorniczej licytacji. Poza tym chyba niczego. Może poza bezrobociem. Zatem pan Meringer rozstał się z życiem, wypadało zapytać.
<laughs> Cóż za błyskotliwa dedukcja, jak z powieści. Zanim jednak był uprzejmy to uczynić, pozwolił sobie na perfidne wyłudzenie pewnego srebrnego drobiazgu na łańcuszku. Już mi go nie zwróci, ale znając nawyki tego pana, przypuszczam, że ukrył moją zgubę dość dobrze, by policja jej nie odnalazła.
A zatem przyjęliście zlecenie. Martwi, tacy jak pan Meringer, na ogół nie miewają pretensji, gdy ktoś myszkuje w ich gabinetach. Martwi są uprzejmymi ludźmi.